Tutaj ja zamykam już drzwi. Tutaj jest router, kurwa, drogi, za kurwa pięćdziesiąt funtów. Nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Tutaj wiatrak chodzi. Proszę ja ciebie, on chodzi prawo i lewo, prawo i lewo. Całą dobę, kurwa, nie ma, że szkoda prądu, nie ma, że kilowaty. Chodzi cały czas. Tu się, kurwa, pranie suszy. Elegancko. Tam lampeczka mi świeci nad biureczkiem. Krzesełko jest, kurwa. Nie ma jakaś sklejka, kurwa. Jakaś płyta. Czyste drewno, człowieku. Tutaj mam szafeczkę. Proszę ja ciebie. Tu jest, kurwa, telewizor. Nowy. Firmy, kurwa, Pacific. Tu jest, kurwa, mój box. Proszę ja ciebie. Przyklejony do ściany. Że ja, kurwa, nie mam tam jakieś, kurwa, T V P jeden, T V P trzy, ale ja, proszę ja ciebie, ja mam, kurwa, czterdzieści osiem kanałów H D. Co, kurwa, do, dobrze widać na moim telewizorze. Tutaj, proszę ja ciebie, ja, kurwa, może pokażę pod światło. Ja sobie palę, kurwa, proszę ja ciebie, co ja palę? Pachnidełka, kurwa, proszę ja ciebie, żeby to ładnie pachniało w moim, kurwa, pokoiku. Tutaj jest moje łóżeczko. Śpiwór. To nie, kurwa, jakiś lump, tylko proszę ja ciebie, kurwa, Campus X X L, kurwa, za sto dziewiętnaście złotych z Allegro, kurwa. I tu mam, kurwa, proszę ja ciebie, szafeczkę. Tu mam, kurwa, słuchaweczki, kurwa, firmy No Fear, kurwa, za, kurwa, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, kurwa. Proszę ja ciebie, funtów oczywiście, nie złotych, kurwa, proszę nie mylić mnie, kurwa, nie jestem jakiś, kurwa, wieśniakiem z Polski. I tutaj jest szafeczka, styl ludwikowski, proszę ja ciebie, umyta, kurwa, odświeżona. Tam są jeszcze drzwiczki, proszę ja ciebie, już nie chcę tego wszystkiego pokazywać, bo to bym, kurwa, czasu nie starczyło. Tu mam zasłonki, proszę ja ciebie. I tu moje biureczko, kurwa, tak zwany kącik artystyczny, kurwa, małego mnie. I tyle. I oczywiście tu jeszcze moje rakiety. Jako że cały czas trenuję tenisa. O, jak to, kurwa, amerykańsko jest. Tak się żyje za granicą, proszę ja ciebie. Pracujesz, to masz.